Dzień dobry, Michale.
Dzień dobry.
Michał, Mich, Michał Kempa, Michael Kempa, dzisiaj
Michał słuchawki zakłada.
Dzień dobry, kłaniam się, to jestem ja tutaj, tak dobrze.
absolutnie niepoważnych.
Tak.
Państwo tu siedzicie.
Tak.
Prawnik bez kancelarii, maratończyk bez rekordów, komik, ale nieśmieszny, smutny, podobno.
Moje uszanowanie. Ale skąd pan wie, że maratończyk bez rekordów?
A tak było napisane w internetach.
A, no nie, no nie było, nie, nie było napisane, że bez rekordów.
Kłamali.
Ja wiele swoich rekordów.
A to ja sobie widocznie dodałem to.
A, no to to jest nadinterpretacja, bo pobiłem cztery dwadzieścia wynik.
A jakie rekordy były?
cztery godziny dwadzieścia minut.
To dużo?
To jest re- rekord mojej rodziny.
To dobrze czy źle?
Nikt nigdy nie biegł maratonu wcześniej, więc przebiegłem.
Aha, <laughs> okej.
Jestem rekordzistą.
Ale Michale, na co dzień jesteś szczęśliwy, bo podobno te twoje żarty nie są takie wesołe.
Nie. Nie do końca jestem szczęśliwy. Szczęście to jest raczej...
A możesz powiedzieć, co ci na sercu leży.
Co mi na sercu leży?
Mhm.
Nie, no zależy jak patrzeć, z jakiej płaszczyzny. Podejrzewam, że aorta, jak, jak, jakby tak...
A to kardi- kardiolodzy są na przykład.
Mhm.
A tak metaforycznie bardziej?
Metaforycznie co mi leży na sercu.
Tak.
Proszę pana, wiosna. Nienawidzę wiosny, nie cierpię wiosny. To jest najbardziej zdradliwa pora roku. Tam porównując coś z innymi porami roku.
Czemu?
Znaczy w zasadzie wszystkie są tak samo zdradliwe. Ale wiosna jest bardziej zdradliwa, bo ludzie wiążą z nią jakąś nadzieję.
Aha.
A należy ją porzucić. Po każdej wiośnie przychodzi lato, a w konsekwencji jesień i zima. I to jest co roku ten sam problem, a nikt o tym nie mówi.
A to nie jest tak, że ludzie są trochę bardziej skąpo ubrani i to nie jest przyjemniejsze?
Ale no tak, są skąpo, a, a potem ich zawieje i kto będzie po lekarzach chodził? Proszę pana, widział pan, co się działo? Pan też, przepraszam. Czy państwo widzieli, co się działo w ostatni weekend? Wyrozbierane kobiety, wyrozbierani mężczyźni obok, obok nich. A dzisiaj co mamy? Dzisiaj mamy ochłodzenie jedenaście stopni, wiatr. Będą, proszę pana, kolejki w, w przychodniach.
I nie ma już porozbieranych kobiet,
Mhm.
I my mamy płacić za, za tych lekkoduchów, którzy się rozbierają?
niestety. Ani mężczyzn.
No, trochę, trochę jakiegoś rozumu wszyscy. Apeluję, bo, jest, bo rozumiem, że to jest ogólnopolskie radio, mogę to powiedzieć. Proszę się des, proszę się ubierać, naprawdę.
Tak, cała Polska, cały świat.
I, i nie cieszyć tą wiosną, bo to same problemy potem.
A tak naprawdę nie mając okien w studiu, możemy stwierdzić, jaka jest pogoda. Patrząc na twoją grzywkę, która jest tak podniesiona do góry, oznacza to, że pewnie jest na dworze, na zewnątrz wiatr.
Wiatr? Równocześnie powiedzieliśmy to ładnie.
Wiatr.
Wiatr. <laughs> Już nie. E, już nie równocześnie. No jest chyba wiatr, tak, ale też moja grzywka nawet i bez wiatru przywdziewa takie dziwne kształty.
Ale grzywka była droga? Fryzjer drogo kosztował?
No, mam taki, a można nazwy podawać? Nie można.
Nie, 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 nie.
To mam taki tani niemiecki sklep, który jest obok z kosmety- znaczy nie z kosmetykami, tylko taka, taka znana niemiecka drogeria, a tam taka marka ich taka niska, taka też tania i tam do dwudziestu złotych można cuda, proszę pana, cuda do włosów kupić.
Tak, tak, tak. A to prawnik to nie na bogato. Ja myślałem, że prawnik to na bogato.
No to prawnik bez kancelarii ustaliliśmy, więc...
No tak, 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 ale to...
No tak bez kancelarii to jak na bogato to.
No normalnie, u kogoś pracuje.
U kogoś. No to na biednie jak u kogoś.
No, można. W kancelarii. Ja słyszałem, że rozwody są bardzo drogie.
No, ile będą jeszcze... No tak, rozwody mogą być drogie, nie wiem, nie praktykuję.
Nie.
Jeszcze do rozwodu mam daleko, mam nadzieję.
Proszę pana, bo my tak sobie panujemy, to tak jeżeli jesteśmy przy pogodzie i przy temperaturach, no bo pan był kiedyś występował na salonach, prawda?
Tak. Tak?
A teraz bardziej te piwnice takie.
No.
Pan zszedł w taki underground, w taką niszę.
Aha. A ja i tu, i tu, wie pan, ja to tam, gdzie mnie chcą, tam pójdę. Ja to jestem niewybredny.
Tam też trzeba się ciepło ubierać?
A chcą?
No i czasem jak chcą, czasem nie chcą, czasem chcą, czasem chcą, czasem nie chcą. Jest ciężko to powiedzieć.
W tych piwnicach trzeba się ciepło ubierać, jak się występuje, prawda?
E, no tak, powiedzmy, że tak.
W piwnicy pod baranami na przykład.
Byłem raz w piwnicy pod Baranami i, i ciekawa historia, bo tam przegoniono nas, bo okazało się, że występ był opłacony do którejś tam godziny, to znaczy sala i inny pan był właścicielem sali, a inny mikrofonu. Naprawdę. I, i pan nam zabrał mikrofon, tam jakieś cuda nie widzę się działy. Nie do końca polecam obecną piwnicę pod Baranami chyba. Oj, nie, nie powinienem tego mówić.
Yy, to się wytnie.
Polecam, polecam!
<laughs>
Super jest.
Więcej nie zaproszą.
No trudno.
I zostaje piwnica w bloku na przykład.
Mhm. Albo pod jemiołami, nie wiem, innymi tam jeszcze.
Pod kępami.
Pod supermarketem.
Tak.
Pod kępami. Panie, panie Michale, panie Michale, czy pan lubi kabarety? Bo stand-up to jest zupełnie oddzielna działka tak naprawdę i to, to jest zupełnie co innego. Taki zwykły, stricte, stricte kabaret.
Yy, to a ja, a ja nie do końca uważam, że to jest co innego. Trochę się wyłamuję obecnym trendom, które każą ten stand-up traktować jako lepszą formę kabaretu. Ja uważam, że każda forma jest, znaczy treść po prostu jest trochę ważniejsza od formy. A może jeszcze co innego. No nie wiem, wydaje mi się po prostu, że kabarety kojarzą się źle, ale stand-up też już się kojarzy. Znaczy, ojejku, jakby to powiedzieć. No, złe rzeczy są tu i tu. Dobre też są tu i tu.
A lubi pan dowcipy pana Karola Strasburgera?
Uwielbiam.
A co jest?
Całą postać uwielbiam. One nie mogą być oddzielone od tej postaci, to znaczy te dowcipy opowiadane przez kogokolwiek innego w jakichkolwiek innych okolicznościach nie miałoby pewnego, nazwijmy to, kontekstu kulturowego, jakim jest Karol Strasburger zaczynający teleturniej.
A, oczywiście. A co jest czerwone i źle robi na zęby?
Cegła, cegła.
Cegła?
No.
Do, pod, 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 podpowiedział. Nie wymyśliłbym tego.
Cegła. Panie Michale, posłuchamy sobie muzyki, dobrze?
A proszę, bo to radio, to oczywiście, że można.
To, to już jest mi Michael Kempa, Michał Kempa.
Dzień dobry.
Hmm. Panie Michale, czy pan w domu bywa zabawny?
Proszę.
Bo podobno jest tak z komikami, nie wiem, czy to jest dobre określenie, że w domu są najbardziej depresyjnymi ludźmi świata.
To znaczy w domu to jest y, jakieś nie do końca ostre w tym przypadku określenie, bo mieszkam sam w zasadzie w Warszawie, no więc to, to, to jestem smutny, no bo jak nie być smutnym, to nie ma
Żadnego psa, żadnego kota,
A
nic, proszę pana.
nic.
goście nie przychodzą?
Na, no goście przychodzą, to wtedy bywam może nie zabawny, ale taki gościnny staram się wtedy być, tam kawę, herbatę zrobię, jak mam oczywiście, bo też często nie
A.
A to bardziej herbata czy kawa?
mam. Chyba ja akurat częściej kawa.
Mhm.
A to, a to nie widać, proszę pana, że pan kawę pije.
E, nawet ekspres mam taki malutki. <laughs> No nie widać, nie widać.
Ale to jak wieczorem na przykład jacyś goście przychodzą, to też kawa?
Pomyj. Nie, to wtedy prawdopodobnie i alkohol, a nie możemy mówić. To, no, no, to, no to wtedy ani nie kawa, ani nie herbata.
Nie, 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 w żadnym wypadku.
Ani też nie woda, ani nie sok, No, także to już można sobie wybrać, co to może być.
Panie Michale, bo jest tutaj tak bardzo absolutnie niepoważnie, ale trochę musimy powagi zachować jednak.
Mhm. Bardzo proszę, uwielbiam poważne tematy.
Yy, więc ja się trochę zastanawiam, jak jest w Warszawie, czy jest tolerancyjnie, bo, bo pan ma przerost lewego kolana i nie wiem, czy pan może sobie bezpiecznie wyjść na miasto i, i bez żadnych konsekwencji w krótkich spodenkach yy, iść powiedzmy nowym światem, bez żadnych yy, wytyków palcami. O, zobacz, on ma przerost lewego kolana.
To znaczy gorsze rzeczy mogą się przydarzyć, mianowicie ja jestem zapalonym kolarzem, amatorem i ogoliłem sobie nogi niedawno.
O.
Ale że zrobiłem to dosyć niedokładnie, to mi takie kłaczki pozostawiały, pozostawały i tak wyszedłem w krótkich spodniach dwa dni temu i wtedy czułem, że Warszawa albo będzie to tolerancyjna, albo będę miał kłopoty i Warszawa okazała się tolerancyjna i nie zwróciła mi uwagi na moje specyficzne łydki. No, nie spodziewaliście się takich tematów dzisiaj, prawda? Hmm.
No nie, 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 w żadnym wypadku. Ale ktoś się oglądał, tam coś ten, podrywał jakoś na ulicy, tak?
No, pięknie. Czułem, czułem, czułem wzrok, no, czułem wzrok.
Tak?
Czułem się tak jak Jacek Hugo Bader, kiedy poszedł pomalowany na czarno na Marsz Niepodległości. Czułem, że w myślach mówili.
Dobrze pan wygląda.
<laughs> Panie Michale, bo y, nie wiem, czy to była jedna z najbardziej absolutnie niepoważnych rzeczy, których, y, które pan zrobił, ale liczymy, że było jeszcze coś więcej.
Aha.
Y, skok na bungee? Będziemy od, odhaczać.
Nie, kiedyś nawet próbowałem, znaczy chciałem, interesowałem się, ale ja coś czuję, żebym się bał, bo ja to do jeziora nie mogłem z trzech metrów skoczyć kiedyś, więc...
Dobrze, skok na bungee nie. Y, pójście do kina bez kupna popcornu.
No to regularnie tak mi się zdarza.
Dobrze, to już możemy...
Wczoraj nawet byłem.
Bez popcornu.
Tak, ciastko takie owsiane kupiłem.
Aha.
No. Bo modnie, nowocześnie, ciastko owsiane, zdrowo, prawda?
Nie, to już passé.
Już nie? Co jest teraz?
Nie, już nie.
Co się...
Nie wiem.
<laughs> No to, no to, no to, no ja będę się starał.
Ale słyszałem, że ciastko już passé, że teraz się inne rzeczy robi. Znaczy nie wiem jakie, ale wiem, że ciastko to już nie.
Nie, to się robi, to się je, bo to, to, to są różne rzeczy.
A, co się robi, tak, to rzeczywiście. Ale był pan w kinie czy na filmie?
Tak. Byłem w kinie. Nie, a, zaraz to jest... Nie, byłem w kinie na filmie, no ja. Ja w ogóle mam pewne zboczenia kinowe. Bywa, że chodzę do ulubionego mojego kina Luna, który jest obok i no, lubię takie seanse w okolicach godziny czternastej. Tam jestem mniej więcej ja i pięć takich pań sześćdziesiąt plus. No i oglądamy sobie filmy, czasem, czasem się drzemnę.
A potem na plac Zbawiciela, prawda, bardzo hipstersko.
Tak, tu trochę hipstersko, tu po emerycku. Ja to lubię tak dywersyfikować swoje znajomości i sposób spędzania czasu.
Ładnego pan słowa użył, dywersyfikować.
Tak, no to takie trochę wojskowe, trochę takie strategiczne, prawda?
Powiedziałbym nawet biznesowe, bo dywersyfikacja biznesu, przedsiębiorstwa polega na tym, żeby gdzieś tam uniezależniać swoją główną działalność od tych głównych działań.
Mhm. Tak. Czy powiedzmy sobie szczerze, to się z gazem kojarzy, prawda?
Co z gazem?
Dywersyfikować.
Nie wiem, ja nie mam takich sk-
Słowo dywersyfikować najczęściej kojarzy z dywersyfikacją dostaw gazu, także...
ja nie mam takich skojarzeń.
A ja mam.
A.
Ale gazem, w sensie sposobem dostarczania energii.
Oczywiście, tak. Tak.
Tak.
Ale nikt nie jest doskonały.
Nikt nie jest.
Nie.
Panie Michale, bo u nas jest taki ważny moment w programie, absolutnie niepoważne wyzwanie.
Tak. Mhm.
I za chwilę już ono nastąpi.
Będę musiał robić coś głupiego.
No tak,
Stać na głowie.
Nie potrafię.
tak wychodzi.
Kiedyś po, na rękach potrafiłem, ale tylko przy drabince. No więc to też tak nie, nie do końca.
No.
Michał Kempa w naszym studiu i już za chwilę I'm too sexy for my... Co to było?
Song, song chyba. Piosenka, o piosenkę chodzi. A tak swoją drogą to ta piosenka chyba będzie dobrym wstępem do naszego challenge'u.
Też mi się tak wydaje.
Co wy panowie ode mnie oczekujecie i chcecie, bo...
No co możemy zrobić? Jeżeli piosenka była I'm too sexy, to co możemy zrobić, no?
Mam się rozebrać? Mam, mam nie wiem...
Tak.
Nie, nie chcę, to tego nikt tego nie zobaczy. Poza tym ogląd...
Jak nie? Zobacz, są kamery.
Nie, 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 ta kamera nie wygląda na zainteresowaną.
Bardzo zainteresowana.
Nie, to jest...
Jak się wpisuje w, w, w popularną wyszukiwarkę internetową Michał Kempa, to jeden z, jedna z pierwszych podpowiedzi, która wyskakuje, to jest Michał Kempa, dziewczyna.
Kto to? Nie, nie ma czegoś takiego.
Naprawdę.
Nie.
No serio.
Janku, to ty sprawdzaj.
Ja słyszałem kiedyś, że Michał Kempa kto to? To jest, to jest pierwsza podpowiedź.
To ty, Janku, w międzyczasie sprawdzaj, a my
Absolutnie niepoważne wyzwanie.
rozpoczynamy.
Wykształcenie jest pierwsza rzecz.
A druga jest dziewczyna.
Ale pierwsze jest wykształcenie, no i takie mam w życiu hierarchię taką po prostu.
No dobrze.
Najpierw wykształcenie, potem baby i...
No, a na koniec wiek.
A na koniec, <laughs> jaki wiek?
No trzeci jest wiek, zobacz.
Aha, przepraszam, myślałem, że to wracamy do mojej hierarchii.
A.
Panie Michale, panie Michale, miał pan epizod w radiu, ale nie miał pan nigdy swojego radia i takiej, można powiedzieć...
Tak? No mało kto miał swoje radio, to państwo polskie ma radio i paru... i ten, nieważne kto.
Moja babcia ma radio.
Ale aha, panu chodzi o odbiornik, ja myślałem, że o radiostację całą, to przepraszam.
Tak, tak, tak.
Ale zawsze możemy się pobawić w to, prawda?
A ja mam radio, mam odbiornik, amplituner taki.
Kempa F M?
Tak?
Tak?
trzydziestoletni, dobry kupiłem w zeszłym roku, no.
O, ale wyprzedaż była?
Nie, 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 to taki, wie pan, jak to się mówi, vintage'owy, taki dla tych, dla...
Nie, tak, już wiem. A.
Czy my, Janku, możemy rozpocząć
Tak.
<laughs> Chciałem was zagadać, ale nie udało się.
nasz wielki challenge? Nie da się, nie, nie odwrócisz się od naszego challenge'u.
A ja mogę mówić cały czas.
Kempa F M, twoim zadaniem będzie poprowadzić przez dwie minuty, przez minutę twój własny autorski program, ale żeby było trudniej, e, będzie to program poświęcony muzyce disco polo.
Mhm. Ja lubię, szanuję.
Nas nie ma, e, jesteś tylko ty,
Ale jestem tylko ja?
Tak.
jesteś tylko ty, Michał Kempa.
Ale zaryzykowaliście mi oddanie anteny na dwie minuty?
Tak. Tylko pamiętaj, że kulturalnie.
Ale czy mam zapowiadać piosenkę, czy mam mówić?
Nie. Mówić.
W tle jest muzyka, ja mam cały czas mówić przez dwie minuty.
No słyszysz tę muzykę? Te dźwięki?
No tak, ale ja już, już, już ile trwa? trzydzieści sekund już mówię, a panowie ciągle mi dogadujecie tutaj, ja nie mogę się rozwinąć w tym swoim radiu.
Mów.
E, ale ja zawsze chciałem mieć swoje radio, owszem, i swoją telewizję. Naprawdę chciałem mieć kiedyś swoją telewizję, nazywała się... I to była telewizja sportowa, nazywała się M K T V Sport. Mało to była oryginalna nazwa, bo M K to Michał Kempa, T V to telewizja, a sport to po prostu dziedzina, którą ta telewizja, którą miała się zajmować. I miałem takie G I Joe, takie ludziki. Te ludziki na dywanie jakby tak y, grały w piłkę ze sobą. Y, bramką była, opakowanie od kasety wideo było bramką, a piłką była taka piłka do piłkarzyków zwykła, jaka można było w latach dziewięćdziesiątych dość łatwo takie znaleźć, dostać i kupić. No i rozgrywałem mecze, piłkarzyki podawały do siebie piłki, piłkę, strzelały bramki, ja to komentowałem, rodzice podobno mieli niezłą bekę.
To niewiarygodne.
Jest to... <laughs> Tak, takie, naprawdę mieli bekę. E, to znaczy bekę to znaczy śmiali się bardzo z tego podobno, nie mówiąc mi o tym. E, a ja żyłem w tym swoim świecie, komentowałem te, te mecze i miałem swoją własną telewizję. Mieli panowie kiedyś swoją własną telewizję? A, i proszę powiedzieć o tym.
Ja miałem. Nie będę o tym mówił, bo to nie jest audycja o mnie, ale nagrywałem w kamerce, w kamerce internetowej, proszę pana.
No ale pan jest gościem moim. moim. Nagrywamy te.
Nagrywałem siebie, tak.
A to, to w dzieciństwie miał pan internet już? Ile pan masz lat?
Yy, to nie, to nie było do internetu, to było takie dla mnie.
Przepraszam. A, to było takie do internetu jeszcze przed internetem.
Tak, przed internetem.
A, to nie, to ja możliwe, że podobnie miałem, no. Ja, ja to robiłem też w czasach jeszcze prawie, że przed telewizją to było. Eee, wspominam pięknie te czasy. Radia nigdy nie chciałem mieć, bo uważałem, że to już jest przeżytek, że tego nikt już nie słucha. No i co, i gdzie wylądowałem? Tutaj z wami.
Kempa F M i to miała być audycja o disco polo, a wyszło jak wyszło, no.
A nie wiem, że miała być o disco polo.
No miała
No przecież
A.
być.
podkład jest odpowiedni, no.
No pan Zenon tutaj chciałby zaśpiewać.
A to w disco polo się nie mówi o sporcie, o przeżyciach z dzieciństwa, o wspomnieniach, o nostalgii, o miłości, o łzach.
Nie, o miłości się mówi.
To było o miłości, o mojej miłości do, do, do komentowania piłki nożnej w telewizji.
Do telewizji.
A gdzie jest impreza w remizie?
Gdzie jest impreza w remizie? No ale to przeszedłbym do tego, no przez dwie minuty, to proszę mi dać chwilę, no żadne radio
A. No dobra.
Chyba powinieneś już iść.
nie, nie jest na dwie minuty. A, no tak, no czyli, czyli mi, niby mi nie wyszło, czyli że, że nie udało się, tak?
To jeszcze tak trzydzieści sekund dajmy.
Czyli że...
No nie, no nie.
Twój czas się skończył.
No nie wiem, no proszę, panowie, zaryzykowaliście, nie wiadomo, kto, nie wiadomo, czy ktoś nie zrezygnował ze słuchania naszej stacji tutaj teraz i co?
No zaryzykowaliśmy.
I kto za to odpowie?
Mamy statystyki, dużo osób.
Ja sobie pójdę, ja zapomnę, mnie ten, a, a wy będziecie mieli kłopoty potem, no, no i
A nas wyrzucą, no właśnie.
Proszę pana, o...
właśnie, no i będziecie dzwonić z płaczem potem. Ja,
Proszę pana.
Będziemy.
ja powiem, że ja nie znam i co?
Proszę pana, odezwiemy się do pana.
No i zobaczymy, no.
Is that exciting? Please welcome to stage Michael Kempa, everybody!
Tak, to on, prosto yy, z Ameryki.
Ale mi panowie mi, miłe chwile przypomnieli i teraz poczułem się dumnie, wyprostowany.
Tak, było miło w Stanach? No.
My...
A jak jest w Stanach, proszę pana?
No, jest great, bo tam teraz jest bardzo dobrze.
Dobrze.
Tak. Wtedy jeszcze nie było tak dobrze.
Ale pogoda też dobra?
Wtedy Ameryka była na kolanach. Teraz wstaje.
Okej. Zmieniło się.
Tak.
Czy yy, pan uświadamia Amerykanów, że istnieje taki kraj jak Polska, że jest piękny, że ma bogatą kulturę, że ma fajnych ludzi? Czy, czy, czy to nie bardzo w pana takich sketchach się
Znaczy się, ja byłem raz i to było pięć lat temu, więc ciężko powiedzieć, czy uświadamiam.
A.
Ale wtedy uświadomiłem z piętnaście osób jak nic, proszę pana.
Tak?
Tak.
I co, i przyjechali?
Nie.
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 Ojej.
Nie, to krótka odpowiedź, nie.
To kiepsko.
No kiepsko, ale wie pan, no wielu innym też się nie udało uświadomić Amerykanom, że mamy wspaniałą, piękną kulturę i na przykład warto by nam wizy znieść.
A, no rzeczywiście.
To nie tacy jak ja próbowali.
No bo są tacy, którzy na przykład z Ameryki do Polski przyjechali. I im się podoba.
Yy, tak. No tak, ale, ale nie, nie pociągnęli za sobą tłumów w drugą stronę legalnie, że tak powiem.
No rzeczywiście.
Może ja głupoty trochę gadam. Jest jednak godzina dziewiąta czterdzieści dziewięć, też proszę nie wymagać fajerwerków
No trochę tak.
No ale cudze chwalicie, swego nie znacie.
intelektualnych.
Polska też jest piękna, Bielsko-Biała też jest piękna, w której się urodziłeś.
A to zgadzam się.
Yy,
No, urodziłem się i w zasadzie dalej w jakiś sposób mieszkam trochę.
a czy coś jest jeszcze ciekawego oprócz Parku Słowackiego, od Parku Włókniarzy, Parku Rosta, od zakładów samochodowych?
A to najśmieszniejsze jest to, że to nie są ciekawe rzeczy. Znaczy one są ciekawe, ale no bo to są takie, no, wikipediowe rzeczy, a Bielsko-Biała jest po prostu fajnym miastem.
Nie są.
Fa- fajność nie jest jakby zawarta w jakiejś tam jednej czy dwu, dwóch um, figurach um, turystycznych, że tak powiem.
Ostatnio w pewnej... To a propos figur, to ostatnio w...
Figura turystyczna, to chyba pierwszy raz coś takiego ktoś wymyślił. Przepraszam, że to w ogóle powiedziałem.
Ostatnio w pewnej gazecie dla panów była pewna pani właśnie z Bielsko-Białej.
Jaka? Która?
A ładna bardzo.
Ładna. No dużo jest takich w Bielsku Białej.
Tak, pan sobie znajdzie w internecie. Miss nawet.
Miss Bielska Białej czy Miss Ziemi Bielskiej?
Ziemi Bielskiej. Miss Ziemi Bielskiej.
To ja poszukam. Znaczy będę chodził po Bielsku i pytał, gdzie jest Miss Ziemi Bielskiej.
Proszę.
Ziemi.
Zdałem sobie sprawę, że chyba ani razu w audycji Absolutnie Niepoważni jeszcze nie, wymowi- nie <laughs> wymówiłem słowa pan tyle razy, ale dzisiaj, dzisiaj jest inaczej.
Aha.
Proszę pana,
No ale moje pan to jest takie inne pan, wie pan o co chodzi.
takie przez duże P.
No, no przez duże P, duże A i duże N bym powiedział. Tak. Jak Państwowa Akademia Nauk, to jest takie bardziej pan takie, wie pan, naukowe.
Yy, to może teraz trochę inaczej będzie. Michale.
No okej, proszę.
O, to tak po bandzie pojechałem.
Tak.
Michale, czy ty już planujesz wakacje?
Tak.
Czy to będzie Polska? Czy to będzie U S A?
Yy, tak.
Tak.
Znaczy Polska tak.
A pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeżeli byśmy odrzucili odpowiedź pewną?
Też. Ale to i to i to.
Ale gdzie w Polsce?
W Polsce? Nie, wszędzie na rowerze chcę jeździć.
Bielsko-Biała.
Dużo. A jak na rowerze, to po całej Polsce, prawda?
Yy, a ty jeździsz naszym systemem Veturilo w Warszawie rowerem? Masz własny?
Nie, nie, nie. Mam własny, prywatny, własnościowy kupiony.
A, pozazdrościć.
Nie mam na to, że nie mam na to żadnych papierów, ale go mam, no tak.
Ma nawet swoją sprzątaczkę, ma swój własny rower.
Nie mam jakiejś... Nie mam żadnej
Szofera ma nawet własnego.
Nie ma sprzątaczki, nie przyszła przecież.
sprzątaczki. Nie mam żadnej sprzątaczki, o czym panowie mówicie.
Nie, nigdy w życiu.
To się, też się wytnie. Michale, było... Proszę, przepraszam, panie Michale, było nam bardzo miło.
A, było miło, naprawdę?
Tak.
Yy, kawa wypita, chociaż tego po oczach nie widać.
A to dziękuję, mi też było.
Właśnie oczy moje nie, przez, w okresie od, od marca do czerwca wyglądają tak, jakbym był uzależniony od wszystkich możliwych substancji, które są w stanie człowieka uzależnić.
A to nieprawda.
A to nieprawda, jestem, bo nienawidzę wiosny, już powiedziałem na wstępie, która wiąże się nie tylko z tym, że jest zdradliwa pogodowo, ale wiąże się z alergią i pyłkami, które powodują, że wyglądam jak wampir przez trzy miesiące, czuję się jak wampir, albo czuję się jak ktoś zjedzony przez wampira.
Bo nie od wszystkich. A.
Panie, panie wampirze, to znaczy panie Michale, musimy kończyć, bo na, na słuchawkę mówię, kończcie, kończcie, kończcie.
Dlatego nienawidzę wiosny. No. Proszę, oczywiście. Można kończyć, ja nie zabraniam. Ja będę tu siedział cały czas, ale państwo mogą kończyć.
Proszę bardzo.
Wpadnie pan jeszcze do nas kiedyś.
Ja nie, w ogóle nie wyjdę stąd, także
Dobrze.
A, no dobrze.
bardzo proszę.
A my już dziękujemy, Janku.
A ja zostaję.
Dziękujemy bardzo.
No i bardzo dziękujemy państwu w takim razie, tak?
Tak.
Możesz pomachać tam.
Absolutnie niepoważni. Koniec odcinka.
sto dwudziestego siódmego.
Czwórka. Brzmi dobrze.